MyChinaPal to zespół składający się z doświadczonych inżynierów, materiałoznawców i wyspecjalizowanych zakupowców, mówiący po chińsku i mający bogate doświadczenie w handlu.
MyChinaPal 在为大家挑选工厂时，我们首先把控产品的质量，我们会核查工厂的中国发展的历史和它的声誉，并进行详细的洽谈。我们会利用我们中国办公室，会直接和工厂的负责人见面，获得最优的价格，然后我们希望能够为客户提供优质的产品和服务。
Znajdujemy jakościowych dostawców, negocjujemy lepsze warunki współpracy oraz koordynujemy cały proces produkcji towaru pod marki własne wraz z opakowaniami. Realizujemy zamówienia dla klientów z branż hydraulicznych, automotive, kolejowych oraz innych. Specjalizujemy się w zamówieniach technicznych, tam gdzie kluczowa jest precyzja w komunikacji.
Pomagamy tam, gdzie liczy się wiedza techniczna i doświadczenie inżynierskie. Maszyny, części przemysłowe oraz rozwiązania dla biznesu ciężkiego. Rozumiemy dokumentację, dogadujemy szczegóły w języku chińskim oraz pilnujemy jakości. Do tego potrafimy negocjować najlepsze ceny, bo wiemy, jak działa tutejszy rynek. Z MyChinaPal import maszyn staje się prosty, bezpieczny i opłacalny.
W handlu z Chinami kluczowa jest weryfikacja produktu pod kątem jakości jego wykonania przez doświadczonych materiałoznawców. Chińscy producenci mają tendencję do nadmiernych oszczędności zarówno w procesie produkcyjnym, jak i w użytych materiałach. Selekcja producentów MyChinaPal stoi na najwyższym poziomie i zapobiega tego typu sytuacjom.
Podobnie sprawa wygląda z dokumentacją potrzebną do transportu i wprowadzenia towaru na rynek europejski.
MyChinaPal 以中国式的长期主义思维与工厂合作，构建稳固的长期合作伙伴关系。通过对中国商业文化的深刻理解，我们为客户提供风险管控。
Każdy wyceniany przez nas produkt jest sprawdzany pod kątem certyfikacji oraz wymagań rynku europejskiego jeszcze na etapie doboru fabryki.
Dzięki takiemu podejściu nasi klienci mogą mieć pewność, że końcowy produkt będzie zgodny z ich oczekiwaniami.
客户下单后，MyChinaPal 中国公司会与中国法律和工厂签订采购合同，根据产品类型设置售后条件。
Konsolidujemy zamówienia z wielu fabryk oraz koordynujemy transport towaru do klienta pod drzwi.
Z transportem i odprawą celną związanych jest wiele potencjalnych niebezpieczeństw, które w MyChinaPal mamy już przepracowane. Podobnie sprawa wygląda z dokumentacją potrzebną do transportu i wprowadzenia towaru na rynek europejski.
Współpracujemy tylko ze sprawdzonymi spedytorami, z którymi zrealizowaliśmy już setki dostaw. Transportem towaru zajmujemy się kompleksowo. Klient nie musi kontaktować się ani z fabryką, ani z firmą transportową. My robimy to za niego. Dzięki temu klient oszczędza czas oraz może skupić się na rozwoju swojego biznesu w Polsce.